Struktury w Minecrafcie są z nami od zawsze, a przez ostatnie czternaście lat rozwoju gry twórcy dali radę dodać ich łącznie ponad sześćdziesiąt. Dlatego w tym filmie spróbuję zebrać wszystkie istniejące struktury do mojego muzeum minecraftowych struktur w dwadzieścia cztery godziny. Zaczynając od podwodnej świątyni. Jest dość spora. Najpierw skopię trochę wejścia, później trochę tutaj. To nie jest za dobry pomysł. Dlatego przed tą strukturą zacznę od tych najprostszych jak iglo, idąc przez średnie struktury takie jak statek czy wioska, kończąc nawet na bastionie. Przechodząc do iglo, które wystarczy tylko skopać. A to co? Ej, tu jest villager. No dobra, do tego przejdę zaraz, bo najpierw te bloki muszę przenieść do jakiegoś miejsca. Myślę, że tu będzie idealnie. Bam! Teraz potrzebuję zrobić pierwszy pokój, który okazuje się, że muszę podzielić na dwa, bo on tam na dole ma koleżkę. Także zbudowałem pierwszą część pokoju, która miała wyglądać jak część zimowa, w zielonej ramce, bo każda ze struktur będzie oznaczona kolorem trudności i chyba mi wyszło. Teraz muszę tylko polecieć z powrotem na miejsce iglo. O, znalazłem domek wiedźmy. To fajne. Później do ciebie wrócę. A póki co skopałem drugą część iglo i postawiłem obok pierwszego pokoju drugi, który był po prostu przebudowaną wersją tamtej piwnicy, czy cokolwiek to było. I żeby nie zapomnieć, dodajemy tutaj villagera, bo do każdej struktury, jaką buduję, muszę też wstawić jej chociaż jednego moba. Więc po skończeniu iglo wróciłem się do chatki wiedźmy i stwierdziłem, że przeniesienie jej nie będzie takie proste. Wniosłem do muzeum villagera, bo mam ich tysiąc na spawnie, ale wiedźma jeszcze ma kota. Okej. Pora użyć pewnych taktyk. Zbudowałem miejsce na nasz domek wiedźmy. Starałem się oddać bagno, okej? I teraz największy problem jest z mobami. Generalnie najlepszym sposobem, jaki znam, była zawsze łódka, ale nią raczej nie przeniosłem mobów na kilka tysięcy kratek, także wymyśliłem coś takiego. Buduję portal z dwóch stron, robię ogromny tunel, który pomoże mi połączyć je oba, stawiam tory i ogarniam wagonik, a teraz potrzebuję tylko włożyć do niego wiedźmę i... działa. Świetnie, prowadzę ją do samego końca, a wiedźmę z kotem zamykam płotkami i kratami, żeby nie uciekły. Następną strukturą będzie spawner. Wydaje mi się chyba najmniej rzadką strukturą, bo przecież każdy z nas kiedyś tu trafił, prawda? Także wkopałem się w ziemię i znalazłem spawner. Przeniosłem wszystkie skrzynki do shulkerów i że to spawner zombie, a spawnerów po prostu nie da się przenieść, to do naszej struktury dodam kilka z nich. A więc miejsce na nasz spawner jest gotowe i nie wymagało za dużo pracy. Chyba widać. I po zapełnieniu skrzynek już trzecia struktura jest gotowa. I znalazłem problem. Ja nie wprowadziłem tych zombiaków. One się tutaj zrespiły. Muszę koniecznie oświetlić całe muzeum, bo to będzie tragiczne. Dlatego zrobiłem to w kilka chwil i wygląda zdecydowanie lepiej i na pewno nic się tutaj nie zrespi. W takim razie, jeżeli muzeum skończyłem, teraz pora na kolejną strukturę, jaką są ruiny oceanu. A po drodze napotkałem trzy pomniejsze struktury, nad którymi długo nie siedziałem, ale uznałem, że będą bardzo pasować w moim muzeum i nie myliłem się. Teraz pora na prawdziwe ruiny oceanu. Znalazłem pod wodą takie trzy struktury, które stwierdziłem, że wszystkie przebuduję, więc zapamiętałem ich wygląd, skopałem je i przebudowałem je w kolejnym miejscu w naszym muzeum. A kolejna, ostatnia już z najprostszych struktura, której w zasadzie będą one dwie, to pustynna studnia i zakopany skarb. Stwierdziłem, że robienie osobnego pokoju dla skarbu, który jest pod ziemią, byłby bez sensu, a mam na to świetny pomysł. Dlatego, jako że nasza studnia jest dość mała, a skarb pod ziemią, zrobiłem coś takiego.
Wygląda trochę jak mrowisko Reziego, w sensie te dziury, nieważne. Najważniejsze jest to, że skończyłem wszystkie najprostsze struktury, a teraz przechodzę do poziomu średniego. Gdy leciałem do studni, przy okazji minąłem piramidę, więc od niej też tematycznie zaczniemy. A że pokoje średnie będą większe, muszę też trochę przebudować nasze muzeum. Stwierdziłem, że zrobię centrum, z którego będą wychodzić tunele do poszczególnych poziomów. I wygląda to całkiem zgrabnie. Dodatkowo mamy tu nawet tego przystojnego ochroniarza, który nie ma jeszcze imienia, więc najbardziej polubiony komentarz zostanie jego imieniem. A kolejną strukturą będzie pustynna piramida, która... no jest gigantyczna w porównaniu do na przykład tej studni. A że moim celem jest przebudować te struktury tak dobrze, jak tylko mi się uda, to muszę przygotować na to ogromny pokój. Także zebrałem całą piramidę razem ze środkiem i to zostawię na później. Więc wróciłem się do naszego muzeum, w którym musiałem przygotować pokój na dwadzieścia jeden bloków z dodatkiem trzy na każdy bok, żeby nie było tutaj ciasno. To nie było takie proste, na jakie się wydaje. Teraz lekko ozdobić i mamy gotowy pokój na średnim poziomie. Jeszcze tak tylko z ośmioma innymi strukturami. A, no i muszę to jeszcze zbudować. Tadam! A tutaj zbuduję dolną część ze skarbem i całym T N T, które mam nadzieję, że nie wybuchnie. Teraz potrzebuję zabrać tutaj tylko jakiegoś moba. Husk chyba jest najbardziej zwykłym mobem tutaj. Więc ciebie, kolego, zapraszam o tutaj. Pięknie. Tak wygląda jedna ósma średnich struktur, a że dalej jesteśmy w tematyce piasku i pustyni. Co jeszcze kojarzy się z piaskami? Statki. Więc poleciałem w poszukiwania najbliższego statku i... Co to, ktoś jeszcze nie zostawił suba i lajka? Mam nadzieję, że to nie jesteś ty. Znalazłem go tutaj. Ze statkiem jest o tyle problem, że ma okropnie dużo dziur i w ogóle jest taki ciężki, więc dla swojego ułatwienia lub utrudnienia zbudowałem wokół statku ścianki i przy użyciu gąbek usunąłem stąd całą wodę, bo nie wykopię tego klocka w wodzie, <laughs> bez przesady. Zbudowałem pokój idealny na nasz statek i pomyślałem, że najlepszym mobem do niego będzie... A może o tym zaraz. Na razie zbudowałem lekkie ozdóbki i pora na przebudowanie statku, którego bardzo nie chciałem robić na boku, bo wygląda średnio, więc kopałem go i postawiłem wreszcie tutaj, na nogi. I ostatecznie uważam to za sukces. Jako moba wybrałem delfina i jakieś rybki, więc musiałem dokładnie pomyśleć, jak przenieść delfina do mojego mini akwarium. Tak znalazłem delfina chwilę od mojej bazy i zrobiłem misję, żeby się nie utopił. Więc wyschnąłem... Usunąłem całą wodę w tym miejscu. Tu mam portal do Netheru i muszę jakoś wsadzić do wagonika delfina. Nie wiem, czy w ogóle się da. Da się. Wyczytałem, że delfiny mają maksymalnie cztery minuty bez wody, a mam go przenieść przez Nether do bazy, więc muszę się pośpieszyć. Działa, działa, udało się. Ten delfin jest dowodem na to, że jestem najlepszym graczem Minecrafta. Na wszelki wypadek dam mu name tag, bo nie chcę go stracić. A co do Netheru, to następną budowlą będzie zniszczony portal. Więc znalazłem go na Chunkbase i poleciałem, żeby sprawdzić, jak wygląda, bo szukałem takiego idealnego. Myślę, że będzie okej. Więc zbudowałem mu pokój i w nim zbudowałem ten portal, który wyszedł całkiem fajnie. A do środka dałem kilka piglinów, które zresztą same tutaj weszły. A kolejną strukturą będzie dżunglowa piramida, która nie wygląda mi na piramidę, ale zbudowałem dla niej pokój z lekkimi problemami. Ja pierdolę. Udało mi się to zbudować. Kolejną strukturą będzie chyba najciekawsza dla mnie struktura. Przynajmniej na tym poziomie. Wioska, która nie będzie taka zwykła. Więc najpierw musiałem zaplanować cały pokój, bo uwierz mi, to będzie mega mocna struktura.
Ale słuchaj, rozrysowałem tak jak chcę, żeby domki były rozstawione i... To będzie ogromny pokój. Będzie warto. Także poleciałem do wioski i przebudowałem kilka domów na szkle. Zaraz do tego przejdę. I przeniosłem tu kilku villagerów. Teraz struktura może wyglądać na gotową, poza tą podłogą. Ale mam na to inny plan. Pod moim rysunkiem narysowałem drugi rysunek, który ma opuszczoną wioskę. No wiesz, zombie wychodzą z podłogi, więc chodzi o to, że jakby zakopane. Rozumiesz. Także znalazłem opuszczoną wioskę i przebudowałem identyczne domki pod tymi normalnymi. Wyszło dość fajnie. A brązowo-szare tło ma sugerować ziemię z kamieniami. Oczywiście nie mogę tego tak zostawić, dlatego chcę tutaj wprowadzić kilku zombie i zombie villagerów, których za bardzo nie umiem tworzyć, o ile się da. Także wprowadziłem tu kilku zombie i przeczytałem, że musi on po prostu zabić villagera. Ale na stworzenie zombie osadnika mam tylko pięćdziesiąt procent szans, także... Kto nie ryzykuje, ten nie dostaje suba. Jest! Za pierwszym razem. Powinno wystarczyć. A kolejną strukturą będzie Pillager Outpost, którego lepiej przypadkowo nie połączyć z wioską. Więc znalazłem ten domek pillagerów i przeniosłem go razem z pięknym krajobrazem do muzeum. Niesamowity. Cięższym zadaniem było wnieść pillagera, ale po jakimś czasie udało się i wygląda chyba dobrze. A kolejną, w sumie przedostatnią strukturą strukturami będą te, które schowam tutaj, ponieważ chcę pod tym włazem zrobić taki mały pokój, który będzie trzymać cztery pokoje. Jeden z mineshaftem, drugi z cave'em axolotlów, trzeci z cave'em Deep Dark i ostatnim Dripstone Cave'em. Tak prezentuje się moja tajna skrytka. Jest pod ziemią, bo... no, cave'y są pod ziemią. A już ostatnią średnią strukturą jest End City, które nie wydaje się najcięższe, ale... możliwe, że takie jest. Chociaż w porównaniu do kolejnej struktury to jest nic. Ale poleciałem do Endu i zebrałem trochę materiałów na ten pokój. I tyle potrzebuję miejsca na ten domek i statek. Trochę duże. Więc poleciałem tam z powrotem i zebrałem wszystkie struktury, które chciałem zbudować razem z ozdobnymi chorusami. Wróciłem do muzeum i bardzo opornie i ciężko, ale... tak wygląda efekt końcowy. Całkiem spoko. Nieważne, najważniejsze jest to, że udało mi się skończyć wszystkie średnie struktury i przechodzimy teraz do trudnych. Patrząc na to, ile zajęły miejsca średnie w porównaniu do łatwych, to... boję się trudnych. Tym bardziej, że zaczynam od bastionu. A gorszy od bastionu będzie jeszcze end portal, który będę musiał jakoś zdobyć, a przecież nie da się tego zrobić, prawda? No nieważne. W każdym razie zabrałem się za szukanie bastionu, który jest przeogromny. Skupię się na jego głównych pokojach, bo nie widzę sensu budowania tego klocka w muzeum. Także podzieliłem go na trzy pokoje i każdy z nich będę starać się odwzorować w moim muzeum. To jest tak ogromne, że ten pokój będzie wielkości wszystkich średnich. Po znalezieniu wszystkich głównych pokojów postarałem się je zapamiętać na tyle, żeby je zbudować. A pierwsza część bastionu wygląda tak. To dosłownie wygląda jak zwykły średni pokój. Do każdej z połówek będę starał się dodać osobne moby, więc tutaj mam zwykłe pigliny. Drugi pokój wyszedł podobnie i tutaj... Um, chyba tam te czerwone slajmy. Magma, zapomniałem nazwy. One też nie były za bardzo ciężkie w przeniesieniu, a przy ostatnim pokoju, który był najlepszy, chciałem przynieść Brutusa, bo kojarzy mi się z ciężkim przeciwnikiem bastionu, więc bardzo obity, bardzo. Przeniosłem go do ostatniej połowy bastionu, a tak prezentuje się pełna budowla. Całkiem fajne.
A kolejną strukturą, jak już jesteśmy w Netherze, będzie forteca. Ona nie wydaje się ciężka, szczególnie że też planuję dodać najważniejsze pokoje i korytarz, więc wstawimy tu pokój z blazami, zwykły korytarz ze skrzynką i tutaj pokój z brodawkami. Plan jest prosty. Jako moba wybrałem logicznie blazy, bo mają tutaj spawner, do którego przejdziemy później, a obok czarne szkielety, bo to główny mob tam. Kolejną strukturą będzie ta, której nie znam prawie w ogóle. Trial Chambers. Tu chcę przenieść jakąś część tej budowli i jej moby, które respią się tylko przy tych dziwnych spawnerach. Nie wiem, czy nie znikają po czasie, to się okaże. Teraz jednak wkopałem się tutaj i przekopałem połowę tej struktury, zostawiając ją tutaj. Wydaje mi się, że zrobiłem to dobrze. Teraz tutaj będą te powietrzne blazy, a niżej te szkielety. Więc wróciłem tam i spróbowałem przenieść się portalem. Działa. Te moby są dość proste w odróżnieniu od kolejnej struktury, jaką będzie Ancient City. Tutaj zebrałem kilka z tych rozwalonych domków i zrobiłem to tak. Myślę, że odpowiednio. Jednak jedynym mobem, który tutaj występuje, to Warden. Musiałem sprawdzić, czy nie zabiłem ich wszystkich mobów i nie. Także zrobiłem mu klatkę na prywatnym serwerze i zmieniłem swój tryb na survival. Jednak okazuje się, że niestety może mnie zabić, więc każdego moba wydającego dźwięki też. Także wstawiłem tu świnkę z nazwą Warden. Uznałem za wystarczające. A kolejną już ostatnią strukturą będzie Stronghold. I tu musimy się zatrzymać. Same zbudowanie Strongholda nie jest ciężkie i chyba widać. Jednak brakuje tutaj kluczowej struktury. Portalu. Ale co gdybym powiedział ci, że da się go zdobyć i postawić tutaj dookoła? Przejdę do tego za chwilę. Ale póki co przejdziemy do ekstremalnych budowli, zaczynając od Ocean Monument z początku filmu. Dalej lecąc tu uważam, że jest ogromna i totalnie nie wiem, jak ją przebudować. Ale że mam doświadczenie, to zrobiłem ogromny pokój z przestrzenią na większą budowlę i stworzyłem coś takiego. Chyba to wyszło, nie wiem. Wprowadziłem tu guardiany, te małe, bo te duże dają ten głupi efekt niekopania, więc po prostu je zignorowałem. I ostatnią strukturą przed misją na nielegalne bloki to mansion. Największa struktura w Minecrafcie. A że to ekstremalne budowle, to zamiast specjalnych pokojów ponownie spróbuję jak najbardziej przebudować tę strukturę i zbudowałem to. To było najgorsze pięć godzin życia, jakie spędziłem w Minecrafcie. W środku zrobiłem normalne pokoje, które są w oryginalnym mansion. I tak ostatecznie prezentuje się nasze muzeum. A, no tak. Została mi jedna struktura do zbudowania, która jest niemożliwa do zrobienia. Jako że jestem właścicielem serwera, jestem w stanie podmienić jego pliki, więc wszystko, co musiałem zrobić, to wejść na wersję beta jeden kropka dziewięć kropka trzy, w której był błąd na wybuchnięcie portalu do endu. Oby zadziałało. Więc zrobiłem T N T i wkopałem się do Strongholda. I działa! Tylko że przecież to nie jest portal, tylko jakiś niebieski blok. Tak, więc gdy tylko zmienię wersję, to z powrotem jest portal. Teraz muszę tylko dostać się do endu i zabić smoka. Zostawię tutaj skrzynkę z tymi przedmiotami i muszę trzymać kciuki, że jak przeniosę end na mój świat, to te bloki tu zostaną. Jest skrzynka! Udało się to ogarnąć. Także wróciłem do muzeum i postawiłem najważniejsze bloki, a oto całe muzeum.